Halo! Mama miękko nie łączyła! Tak więc jesteśmy siedmiu. Halo? Mama nie wiecie, eeee! Bo ma. szybko. na dokończyć? To. Stasiek? To. <coughs> nie trochę. Ale czemu ta wolna idzie z tyle Czemu ta wolna idzie?

Czemu ty jesteś w sprawie strefie? Nikotę! Skacz nie kodem. To. ty jesteś w strefie. Tylko nie jesteś w Stryf no nie. Tajna, Jest w ogóle! No nie, ta inna jest strefa, prawda? Ta inna jest strefa. Mm. А да че... не туда, твърча, mm. А, но ти си близко в човеку! Yeah, yeah. Tak, nie I jest. I mogę sobie tu popełnić. A mam tamek. Tam nie jest ty. I to po

Nie ma zadanie. Nie Nie ma, jakie mięso? Gdzie jest mięso? Tam. zadanie jakie? Ej, nie wiem. Jakie jest zadanie? Jakie jest zadanie już? O, fajnie. Nie, się nie, Ale ja zadanie zadania jakie? Ja, o, ja idę tu mordurówki. Jeśli nas przelacie, Ej! jak mogę to kopić? No. Ja mu to. Biorę to. Dzięki! No. A, e, czemu nie zabrałeś tam tutaj? Piotrę, to? Przyjdę, będę to zobaczyć. Ju! I mogę strzelować, prawda? Ej, wiesz Hej, wiej, to to! To Chodź, jedź. Tu ja będę strzelała. O, dobra, Co, to Co, brachu? Co, brachu? Co, brachu? Ej, ja mogę się Co, się?